Cześć wszystkim! Witamy w Echu Winnic, podcaście wspieranym przez Certijob. Dziś przyjrzymy się zdrowiu i bezpieczeństwu pracy podczas winobrania. Czy wiedzieliście, że w trakcie tego okresu w regionie Szampanii pracuje około 100 tysięcy winobraniarzy? Winobranie to intensywny okres wymagający dużej ostrożności pod względem bezpieczeństwa. Kluczowe jest dbanie o siebie, aby uniknąć wszelkiego ryzyka wypadku. Przede wszystkim przestrzegaj podstawowych zasad ochrony. Noś odpowiedni strój, właściwe obuwie i nie zapominaj o nawadnianiu oraz ochronie przed słońcem lub deszczem. Po drugie, bądź świadomy ryzyka związanego ze zmęczeniem. Noszenie skrzynek i długotrwałe pozostawanie w pozycji kucającej mocno obciąża ciało. Zadbaj więc o regularne przerwy i rozciąganie. Na koniec zwróć szczególną uwagę na ryzyko drogowe. Przy zwiększonym natężeniu ruchu na drogach, większej liczbie kierowców, którzy nie znają regionu, śliskich powierzchniach asfaltu z powodu cieknącego soku winogronowego i presji czasu, kluczowe jest przestrzeganie zasad bezpieczeństwa drogowego. Podsumowując, dbanie o siebie podczas winobrania polega na przestrzeganiu podstawowych zasad, właściwym rozłożeniu sił w ciągu dnia i ostrożności na drodze. Nie lekceważ też podstawowych aspektów, takich jak sen, rozgrzewka i rozciąganie podczas przerw. Nie zapomnij, że do Twojej dyspozycji są dwa inne podcasty Echa Winnic. Winobraniarze, znaj swoje prawa oraz Od winogrona do wina. Winobraniarz to kluczowe ogniwo. A dla naszych międzynarodowych przyjaciół znajdziecie nasze podcasty także w języku angielskim, rumuńskim, bułgarskim, francuskim oraz tureckim. Mówiła Kasia. Certijob dziękuję za Waszą uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku Echa Winnic.